Witajcie, moi drodzy, w kolejnym odcinku Ta Miata wyMIATA.
Cześć.
Właśnie jedziemy z Grzegorzem po części do Mazdy i nie tylko do Mazdy. Jedziemy Tofikiem, żeby było zabawniej, czyli było lawetą Sebastiana. Jest tu, przejechaliśmy 300 metrów, a już mam dość. <laughs> Grzegorz, jak się czujesz?
Jak to? Rano. Jest rano, poniedziałek, kurwa.
I jedziemy 350 km w jedną stronę i musimy tym wrócić. To będzie długa podróż, może być ciekawie. Jak Grzesiu, powiedz, jakie modyfikacje poczyniłeś w tym aucie?
Normalnie, jest kurwa nowy używany alternator i stożkowy filtr powietrza. Jest jeszcze kurwa oil catch can założony, normalnie sportowa fura.
A z rzeczy, które nie działają, to...
Właściwie wskaźniki.
Wszystkie.
Wszystkie.
<laughs> Wszystkie bez wyjątku?
Tak, nie wiemy, ile jest paliwa, temperatury wody, prędkości. Kierunkowskazy działają.
O kurwa!
I kontrolka od tego, że się gotuje, gdy się nie gotuje.
Aha. <laughs> Ale mamy tutaj profesjonalny prędkościomierz ze wszystkim. Na razie nie działa, bo go nie włączył.
Jest prędkością jeszcze.
A, przepraszam, jest. Janosik krzyczy. No to jedziemy. Boże, żebym tylko wrócił. Najlepiej w tym stuleciu. Stoimy przed wjazdem na A1. Mamy mały problem, bo po drodze nigdzie nie było benzyny w związku z sytuacją na świecie, jaką mamy.
Diesla, diesla.
No, przepraszam, diesla nie było nigdzie. I zanim wjedziemy na autostradę, musimy sprawdzić, ile jest paliwa, bo oczywiście wskaźniki nie działają. I nikt nie wie, czy jak wjedziemy tam, to czy dojedziemy gdziekolwiek.
Chwila, muszę znaleźć coś, żeby wetknąć w bak właściwie. Dobra, to blokada kierownicy działa. No pierdolę.
112 na godzinę.
Spada.
Dobra, spada, 110.
No.
To jest sport ekstremalny, Grzegorz.
Tak. Jazda gruzem. No ogólnie nie da się jechać z tą prędkością, to się jedzie stówę, bo się nie da wytrzymać z dźwięków, jakie wydaje ten samochód w tym momencie.
Tak, dokładnie tak.
Oliver. Ale do wyprzedzania można się rozpędzić rzeczywiście.
Matko jedyna, jak tu jest głośno.
Tutaj jest ogólnie radiotelefon. Halo? Kurwa, policja? Dawać paliwo.
<laughs> Tam to się rozpada, kurwa.
To nie się nie rozpada, to jest feature, kurwa. Możesz sobie odpalić awaryjny nosem albo ryjem.
Tak. Albo tam coś schować.
Pamiątki rodzinne z Kazachstanu. Wjeżdżamy na stację.
Tak, jedziemy coś zjeść, zatankować.
I zalać bułgarskiego diesla.
Jesteśmy we Wrocławiu, słuchajcie. Bardzo urokliwe miasto. Renault Trafic oferuje niezwykły komfort podróżowania, zwłaszcza po mieście. Chyba nie ma programu, który mi to wystabilizuje.
Zastanawiałem się, czy skrzyneczka nie spierdoli z pasami, ale chyba nie.
Jedziemy po opony do Mazdy, pełne sliki, 8 sztuk. A potem po części. Podoba mi się Wrocław. Mamy oponki i zaniżamy prestiż tegoż to osiedla. <laughs> Przyjechaliśmy takim złomem.
Boże, czy ty to widzisz?
Mamy opony. Za to jedziemy chyba przez największy rozpierdziel, jaki tylko może być we Wrocławiu. Mamy do celu 9 km przez miasto i będziemy jechać rzekomo 20 minut.
One eternity later.
No to mamy już silniki Sebastiana, jesteśmy w M4K Garage we Wrocławiu. Takie furki tutaj robią. Tofik dojechał. A teraz będziemy targać te dziadostwa. Wrzucamy na pakę i wracamy na Toruń. No i zajebiście, korek na autostradzie, słuchajcie. Wrocław, fajny most. Mam nadzieję, że nam nikt w tyłek nie wjedzie, bo nie będzie ani opon, ani silnika, ani nas.
Długa paka jest, panie, przecież zanim by ktoś się do nas dokopał, to kurwa, musieliby ze trzech się wjebać. Jeżeli byśmy mieli od razu samochód na lawecie jeszcze.
Kolejne auto do składania. A i dodatkowo przestały dzisiaj nam działać terminale płatnicze w całej Polsce.
Kolejna stacja i nie można było zapłacić kartą.
Dokładnie, dobrze, że zostawiłem sobie trochę gotówki, bo byłem w dupie. Grześka już noga boli od prowadzenia tego samochodu.
Kurwa, co mam pisze?
Bo kurwa fotel jest w dupie, a siedzi się jak w kucki i nogę musisz wyginać jakoś dziwnie, kurwa, jak kiełbasę. Od stopa, od gazu boli, no. Tutaj.
Dlatego jedziemy w ten sposób. Kooperacja to bardzo ważna rzecz, pamiętajcie o tym. Ostatni postój przed Toruniem. Teraz ja zasiadam za kierownicę i będziemy jechać na Toruń, zostawić części, zostawić opony. Grzesiu wraca dalej trafikiem do Płocka. To była naprawdę długa podróż. Przed nami jeszcze jakieś 150 km, ale myślę, że nie ma sensu tego nagrywać. Będzie turbo, a do tego turbo potrzebujemy wtrysków właśnie z RX-8 Sebastiana. No i w związku z tym potrzebujemy jego starego silnika, który wyzionął ducha, ale dalej ma żółte wtryski. Trzymajcie się, myślę, w kolejnej części albo w kolejnym filmie, nie wiem, zobaczymy. Do zobaczenia. Cześć.